Zaczynamy dzień od skincare. Dobra, na szybko otwieramy 23. Ostatnie okienko, ten kalendarz jest już taki lekki. I dzisiaj mamy bucika. Dzień dobry, witam się z Wami w ostatnim vlogmasie. Nie wierzę, jak to szybko minęło. Dzisiaj jest 23 grudnia. Ja się na szybko ubrałam, mam nieogarnięte włosy, bo chciałabym je dzisiaj umyć, ale muszę jeszcze jechać na paznokcie dzisiaj, więc jeszcze ich nie myłam. Chcę tak na świeżo je umyć właśnie dzisiaj wieczorem przed Wigilią. Na szybko się ubrałam w byle co i ja totalnie mi nie leży ten outfit, ale ja nie mam w ogóle zimowych ubrań. Nie mam w co się ubrać, a muszę jechać, więc wzięłam taki sweter, ale tutaj on był taki dosyć wycięty, goły, a ja nie chciałam jechać z gołą szyją, bo szalik mi nie pasował, więc ubrałam koszulę pod to, ale to nie wygląda. Dobra, trudno, jestem niepomalowana, będę się malowała oczywiście przed świętami. Tak naprawdę mam cały dzień wolny, jadę tylko na te pazy. Od dzisiaj już nic się nie uczę, tak sobie postanowiłam. Zobaczę, jak długi będzie ten vlogmas, bo nie wiem, czy będę jakoś, wiecie, dużo nagrywała i tak dalej, bo teraz, wiecie, jest taki intensywniejszy czas, więc będę się starała Wam pokazywać jak najwięcej. Teraz się szybko szykujemy, malujemy i będę jechała na pazy. Będę miała takie 2 godziny, powiedzmy, wolne, 2 godziny zapasu. Miałam iść na zakupy, ale stwierdziłam, że będzie tak dużo ludzi, że ja nie wiem, czy chcę się tam pchać, więc może pójdziemy sobie na jakąś kawkę do kawiarni, zobaczę, więc sobie usiądziemy, poczytamy książkę, pochillujemy. Pójdziemy na pazy, wrócę do domu i będę już przygotowywała się do świąt. Teraz się na szybko maluję. Pokrótce może Wam to pokażę, ale filmik z makijażem już był, więc nie będę się tutaj też nad tym za bardzo rozwodzić. Dajcie znać, jak podobały się ostatnie vlogmasy. Mam nadzieję, że oglądacie, że podobają Wam się. I dajcie znać, co chcielibyście widzieć na kanale po vlogmasach, bo też jestem ciekawa. Ja najbardziej lubię właśnie taki charakter vlogowy, taki naturalny, dzienny właśnie na kanale, więc... Ale dajcie znać, co Wy chcielibyście widzieć. Szybko się malujemy, bo nie mam już tak wcale dużo czasu i lecimy. Jedno jest pewne, przed świętami jeszcze muszę ogarnąć swoje pędzle, umyć je, wyczyścić, gąbeczki, szczoteczki do brwi, bo jednak chcę mieć takie czyste na święta. Jakoś bardzo się nie maluję, po prostu zrobię taki dzienny, lekki makijaż, najbardziej taki lubię. Postawię sobie tutaj lusterko, będę do Was gadała, malowała się, ale Wy już znacie mój makijaż, ja cały czas używam tych samych sprawdzonych produktów. I lecimy z Glowy Bazą. Zrobiłam sobie dzisiaj taką bardzo nawilżającą pielęgnację, dam też olejek do masażu, ale jeszcze sobie dołożymy troszeczkę mojej najlepszej na świecie bazy z Charlotte. Damy sobie trochę korektora, to jest mój letni odcień, ale w zimie jakoś mi się też sprawdza.
Na tych nieproszonych gości tutaj użyję sobie niezawodnego Infallible, który tak kryje. Po prostu ja jak miałam najgorszy stan cery, to po prostu uwielbiałam się z Infallible, bo on zakryje Wam wszystko. Powiem Wam, że śnieg już się topi i to nie jest świąteczna pogoda niestety. Dajcie znać, jak jest u Was, czy pada śnieg, czy są święta białe, czy są takie jak u mnie. U mnie jest trochę tego śniegu, ale on cały czas topnieje i cały czas taki się robi niefajny, wodnisty. No ale cóż, przeżyjemy. Zabieram też ze sobą książkę, bo będę miała właśnie 2 godziny wolne, więc sobie może poczytam, gdzieś pójdę do jakiejś kawiarni. Ja mam, to jest druga książka z tej całej powieści, serii. Bardzo ją lubię, bardzo lubię te książki. Jeszcze mi została jedna, więc tak idealnie na święta już sobie ją kupiłam. Czeka na mnie, aż właśnie dopiero skończę tą, ale bardzo mi się podoba, bo też czasami na TikToku ktoś pyta, czy polecam. Bardzo polecam, naprawdę jest bardzo fajna. Tak wyglądają moje pazy, już właśnie idę. Wcześniej miałam takie zwykłe, czarne, krótkie. Ja najbardziej się lubię z takimi basic paznokciami, po prostu jest mi w takich najlepiej. Jeszcze właśnie w krótkich. Teraz nie zmieniam na stricte świąteczne, chociaż nie wiem, bo mi się to zawsze zmienia, ale pokażę Wam wszystko, jak wyjdę. Dzisiaj obiad standardowy, czyli bowl. Wy już go widzieliście, ale z kaszą, tutaj ze strączkami, kukurydza, rukola, więc robię jeszcze dla mojej mamy, więc będzie taki podwójny. Dobra, zrobiłam nam dwa takie same. To jest mój ulubiony obiad aktualnie. Pamiętam, rok temu na vlogmasach miałam fazę na makarony, a teraz właśnie na takie bowle. Witam się już po południu. Jest już ciemno, ale jest jeszcze południe. Wróciłam, rozpakowałam zakupy, zjadłam sobie bowle. Pazy pokażę Wam później, ale zrobiłam takie bardzo naturalne, bo zatęskniłam za takimi. Ogólnie bardzo fajnie mi póki co minął dzień, bo pojechałam sobie na te paznokcie, ale miałam wolne 2 godziny. Skoczyłam sobie na kawkę, na ciasto, poczytałam książkę, puściłam świąteczne piosenki w słuchawkach, więc sobie siedziałam, czytałam, main character vibes, naprawdę było świetnie. Brakowało jeszcze tylko opadającego śniegu, ale nie narzekam. Skoczyłam później do galerii na szybkie zakupy, byłam w Douglasie, kupiłam mojej mamie mały prezencik, dałam go dzisiaj, bo To nie jest taki stricte wigilijny prezent, to był po prostu taki świąteczny prezent, powiedzmy. I teraz będziemy piec jakieś ciasto. Ja jutro rano będę piekła choinkę z makiem, to Wam pokażę, bo to jest game changer, uwielbiam ją. Jest już ciemno i się staram jakoś oświetlać, żeby do Was mówić. Jutro też wydaje mi się, że będę się odzywała. Nie wiem, jak to będzie z czasem, postaram się, żeby ten vlog był fajny. Będę Wam jak najwięcej pokazywała. Nie wiem, co dzisiaj jeszcze będę robiła, ale jeżeli będzie to coś ciekawego, to na pewno Wam pokażę. Muszę jeszcze iść wysłać paczki, ale pada deszcz, więc pewnie pójdę dosyć późnym wieczorem. Muszę to wszystko zapakować, bo dzisiaj mam ostatni dzień wysyłek. I tak mi mija ten dzień powoli. Zapomniałam Wam wcześniej pokazać paznokci na dworze przy świetle dziennym, ale dobra, postaram się tak, mam nadzieję, że będzie widać. Tym razem coś zupełnie innego niż zwykle. Są bardzo krótkie, to są chyba najkrótsze paznokcie, jakie ja miałam w życiu, naprawdę, ale ostatnio bardzo mi się znudziły wszelkie wzorki, długie pazy, więc zrobiłam sobie coś takiego, no totalnie naturalny efekt, takie jaśniutkie, króciutkie. Od nowego roku wiadomo, wrócę do jakichś pazów takich lepszych, bardziej wyjściowych, ale teraz chciałam sobie zrobić coś właśnie takiego bardzo naturalnego, leciutkiego, krótkiego i to jest idealnie to, co chciałam. Bardzo mi się podobają. Wow. Witam się w takim właśnie świątecznym wydaniu z Wami. Jest 24 grudnia. Cały dzień zamierzam w tym chodzić, bo chcę mieć fajne loki, więc będę się też tak Wam pokazywała. Po prostu moja naturalna wersja 24 grudnia. Tak cały dzień będę wyglądać, tak cały dzień będę piec ciasto i ubrać choinkę. Kalendarz adwentowy i ostatnie okienko. 24 to jest największe okienko chyba całego kalendarza, więc otwieramy. To już jest ostatni, zawsze jest tak mi smutno, jak te kalendarze już, wiecie, w Wigilię zazwyczaj są puste, już się je wyrzuca, no wiecie, już się odczekało do tych świąt. No i dzisiaj mamy taką choineczkę. Adekwatnie, zawsze zjadam te czekoladki od razu po tym, jak otworzę, ale dzisiaj zostawiam, bo zjadłam na śniadanie ciasto. Będę zaraz piekła makowce drożdżowe, takie dwa ciasta drożdżowe, więc trochę mi to zajmie, może Wam coś pokażę. Muszę posprzątać mój pokój, bo miałam to zrobić wczoraj. <laughs> Piekłyśmy z moją mamą ciasta i się wygłupiałyśmy przez 5 godzin, więc nie zrobiłam tego. A jest bałagan, więc dzisiaj się to zabiorę. Wiadomo, muszę się ogarnąć, zrobić maseczkę, zrobić skincare, takie porządne. Outfit i wszystko mam wybrane, już nagrałam Get Ready With Me. Zrobimy sobie później oczywiście nawilżającą maseczkę, żeby fajnie makijaż wyglądał na tym wszystkim. Ja zabieram Was zaraz do kuchni, będziemy właśnie piekli drożdżowe ciasto, pokażę Wam. Nie wiem, jak to będzie z tym, nie wiem, jak będę dzisiaj do Was mówiła i tak dalej, bo wiecie, zaraz się zrobi ciemno i tak dalej, ale jeżeli teraz to oglądacie, to chciałabym życzyć Wam wesołych świąt, zdrowych, żebyście spędzili je sobie z rodzinką, czy z kimś innym, żebyście po prostu fajnie je spędzili, więc buziaczki dla Was i życzę Wam jak najbardziej wesołych świąt.
Ja już jestem pomalowana, jeszcze muszę zrobić sobie na szybko usta. Zdjęłam te wałki, tak wyszły te włosy. Powiedzmy, że jestem zadowolona, troszeczkę taki baranek, ale jest ok. Ubieram się i pokażę Wam na szybko moją sukienkę. Dzień dobry, witam się z Wami już po Wigilii. Mam wrażenie, że cały ten vlog jest taki chaotyczny, że mało jest tu tych moich wstawek, ale chciałam też nagrać ostatniego vlogmasa. Mam nadzieję, że go obejrzeliście do końca. Chciałabym Wam życzyć jeszcze raz wesołych świąt, zdrowych, bezpiecznych świąt i pamiętajcie, że nieważne są prezenty, a ważny jest fajnie spędzony czas, żebyśmy za kilka lat nie żałowali, więc nie zwracajmy uwagi na rzeczy materialne, a starajmy się łapać chwilę. Czuję, że ten vlog był taki strasznie chaotyczny i mało się w nim działo, ale staram się jak najbardziej Wam ukazać te moje przygotowanie świąteczne i kończy się już dzisiejszy dzień, czyli 24 grudnia, już jestem po Wigilii, jestem na maksa najedzona świątecznymi potrawami. Zaraz Wam też pokażę, co pokrótce dostałam. Tutaj nie mam na celu chwalenia się ani nic w tym stylu, po prostu chciałabym Wam to pokazać, bo wiem, że niektórych to może na pewno interesować, a poza tym ja sama się inspiruję na przykład tego typu filmikami. Na początku muszę powiedzieć, że dostałam najpraktyczniejszy prezent, jaki tylko mogłam dostać, czyli pieniążki. Mi jest ciężko kupić prezent, zrobić jakiś prezent. Ja po prostu doszłam do takiego momentu, że jeżeli czegoś potrzebuję, to kupuję sobie to sama. Dlatego też ciężko mi jest zrobić prezent, ale dostałam bardzo trafiony prezent w tym roku, więc zaraz Wam pokażę. Więc dostałam szczotkę z Olive Garden. To jest w sumie bardzo praktyczna rzecz i bardzo taka fajna rzecz, którą mogłam dostać, bo jest to bardzo fajna szczotka. Druga kategoria, czyli książki. Dostałam dwie super książki, które były na mojej wishlist. Pierwsza to jest Maybe Someday i druga wydaje mi się bardzo popularna, czyli Ugly Love. Więc będę miała co czytać w nowym roku i w sumie jeszcze w grudniu. Dalej dostałam kremik, który w sumie też był na mojej wishlist kosmetykowej. Nie wiem, nigdy go nie wypróbowałam, ale zawsze go chciałam. To jest krem z Embryolisse, nie wiem, jak to się czyta, ale ponoć jest bardzo fajny, bardzo nawilżający.
No wiadomo, standardowo jeszcze słodyczki. Więc tutaj proszę bardzo, już jestem w trakcie jedzenia czekolady. No i wiadomo, pieniążki, czyli dosyć taki sprawdzony i ponadczasowy prezent. Ja jestem bardzo wdzięczna Mikołajowi za prezent, bardzo trafiony, jestem bardzo szczęśliwa i bardzo zadowolona. I to jeszcze nie koniec, bo ja jestem też swoim Mikołajem i sprawiłam sobie w tym roku mały prezencik. Nie jest to jakiś ogromny prezent, ale pokażę Wam, co sobie kupiłam, bo są to rzeczy, które bardzo chciałam. Odżywka do rzęs z The Ordinary. To jest ta peptydowa odżywka. Ja po prostu odkąd to wyszło, tak bardzo to chciałam, ale w Polsce było to dosyć ciężko dostępne. Bardzo, bardzo się cieszę, że udało mi się ją dorwać i od dzisiaj zaczynam jej testowanie, bo czekała na mnie zapakowana do świąt. Maska na noc do ust z Laneige. Powiem Wam, że ja bardzo chciałam kupić to duże opakowanie, ale dobrze, że znalazłam coś takiego jak taka mniejsza wersja, bo przetestuję i jeżeli mi się sprawdzi, po prostu kupię to większe. I wzięłam jeszcze taką miniaturkę, nie wiem ile to jest mililitrów, tego mlecznego toniku też z Laneige. Do przetestowania ponoć jest bardzo fajny, też taki nawilżający. W sumie to jest tonik, więc nie wiem, jak może mieć działanie jakoś super nawilżające, ale przetestujemy. Więc tak to na tyle, jeżeli chodzi o moje prezenty. Ja jestem bardzo wdzięczna i bardzo zadowolona. Prezenty jak najbardziej trafione. Ja powoli będę się już z Wami żegnała, tak jak mówiłam, wydaje mi się, że ten vlog jest dosyć chaotyczny, ale to jest ostatni vlogmas, więc mam nadzieję, że obejrzycie. Dajcie znać, jak podobała Wam się seria vlogmas na moim kanale i co chcielibyście widzieć na kanale oprócz vlogmasów, bo teraz niestety kończy się już sezon na świąteczne filmy i wchodzimy w zupełnie coś innego, więc dajcie znać, jakie filmy chcielibyście widzieć na moim kanale i jak wspominacie serię Vlogmas, czy Wam się podobała, czy coś mam poprawić. Jeżeli chodzi o następne filmy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i buziaczki dla Was jeszcze raz, kolejny raz życzę Wam wesołych świąt, spędzajcie je jak najlepiej.